Wołowina to pełnowartościowe białko, kreatyna, żelazo i B dwanaście. Wspiera mięśnie, energię i poprawia metabolizm.
Jaja to źródło pełnowartościowego białka, choliny oraz luteiny. To wsparcie dla mięśni, mózgu i hormonów.
Olej kokosowy, źródło tłuszczy M C T, daje szybkie paliwo dla mózgu i nie utlenia się przy smażeniu, a również ma właściwości antywirusowe i antybakteryjne.
Zielone warzywa, źródło wapnia i magnezu, a także błonnika, a przede wszystkim źródło i bogactwo antyoksydantów, które spowalniają procesy starzenia, a także wspomagają regenerację komórek.
Masło, witaminy A, D, K dwa i kwas masłowy wspiera jelita, odporność i gospodarkę hormonalną.
Kiszonki, źródło naturalnych probiotyków oraz witaminy C. Wspierają nasz mikrobiom jelitowy, odporność, a także kontrolę apetytu.
Prosto, konkretnie i zdrowo. Po czterdziestce to ma znaczenie.